Halo, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z przeglądu świeżej prasy. Dzisiaj najnowszy numer PSX Extreme datowany na września, numeracja 265, wrzesień 2019. Motyw przewodni pierwszej strony to gra Control. Oprócz tego znajdziemy Max Payne'a, historia prawdziwa, Zaginione cywilizacje, ci, którzy byli przed nami, silniki gier, historia współczesności, przyszłości. Gramy FIFA 20, Need for Speed, Shenmue, Grid i Predator. I moi drodzy, to jest wyjątkowo jeden z nielicznych numerów, który będę z wami oglądał właśnie teraz, nagrywając ten odcinek, gdyż zazwyczaj przed nagrywaniem odcinków numery były przeze mnie już w jakimś stopniu przeczytane. W tym tak nie jest. Nie przedłużając, przechodzimy sobie. Światło dopisuje mniej więcej, powiedzmy, słońce bije, więc powiedzmy teoretycznie będzie coś widać. Chociaż tak jak zawsze powtarzam, jeżeli ktoś chce, że tak powiem, tutaj zagłębić się w gazetę, to proponuję po prostu kupić, a dzięki temu będziecie sobie mogli poczytać. Ja robię materiały stricte tylko poglądowe ze świeżej prasy, oceniając oczywiście poszczególne gazety w kryteriach, czy jest dużo fajnej treści, czy mało. Community Cup, wielki finał Orange Community Cup już 28 września, moi drodzy. Lećmy dalej. PlayStation 5 coraz bliżej, zgadza się, PlayStation 5 jest coraz bliżej, będzie coraz bliżej, ale musimy nadal jeszcze poczekać na jakieś information odnośnie PlayStation 5. Tymczasem borym lasem lecimy, przewracam te strony, jak będzie coś oczywiście ciekawszego, to, że tak powiem, tutaj przystopujemy. MediaMarkt, firma Corsair, nie wiem jak to się czyta, z zestawami słuchawkowymi. Gamescom, Dzień Świstaka. Ja nigdy na takich Gamescomach, takich imprezach nie byłem. Shenmue 3, tu już jest Shenmue 3, Hype 4. Krótki oczywiście opis Shenmue 3. No ja nigdy nie grałem w Shenmue, także całkowicie nie znam się na tym tytule.
Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. Tu jest hype troszeczkę większy, bo aż hype na 5. Wasteland 3 hype na 4,5 na 5. Także na... Aha, to jest Iron Man VR, tu jest na 5, a Tom Clancy's Ghost Recon hype ma 3. Także tak to wygląda. Destroy All Humans. Wiedźmin 3 Dziki Gon edycja kompletna. What the fuck? Czy to jest ta... Aha, to jest ta edycja na Switcha. Tu jest hype na 4. No, oglądałem te porównania switchowe i muszę przyznać, że no całkiem, całkiem fajnie się, że tak powiem, tutaj wywiązali z tego portu. Może być coś kompletnie zajebistego, aczkolwiek grę już przechodziłem, znam ją. Gearsy piąteczka, świetny tytuł, który będę kupował po premierze. Doom Eternal to nie dla mnie. Final Fantasy Remake, Trials of Mana, Grid. Grid to też może być dosyć ciekawy tytuł, jeżeli chodzi o Grida. Myślę, że będzie fajny. Predator Hunting Grounds, moim zdaniem kolejny tytuł, który zostanie totalnie spierdolony i marka Predatora znowu nie będzie <clears throat> wykorzystana. Zresztą jakiś czas temu w sieci pojawił się materiał z tej gry i szczerze powiedziawszy wszystko to wygląda dosyć mocno kalecznie i wydaje mi się, że chyba to po prostu spierdolą. Marvel's Avengers to jest też dosyć, może być dosyć ciekawy tytuł, który dopiero w przyszłym roku ma premierę, 15 maja 2020, ale może być ciekawy na tyle, że będę w stanie, że tak powiem, się skusić na kupno tej gry. Moi drodzy, dalej. WRC 8, tytuł, który już zamówiłem w preorderze i który na pewno będę ogrywał. Myślę, że 6, czyli dzień po premierze, będę coś tam próbował. Need for Speed Heat, nie wiem, jak to się dalej czyta. Mieszane uczucia, ciężko mi tutaj stwierdzić, czy... Ja bym tak podsumował troszeczkę, no tak w sumie średnio da. Jakbym, że tak powiem, mieszane uczucia, odczucia, być może kiedyś kupię, ale nie jestem pewny. Lećmy dalej, moi drodzy. Contra, Vampire, Empire of Sin. To nic ciekawego. FIFA 20. FIFA 20 to raczej standardzik. Dragon Ball. Dragon Ball. Grzebanie w silnikach. Unreal Engine, Unity, Frostbite, Red Engine, Red Engine, Red Engine.
Także temat numeru, możecie sobie o silnikach poczytać, silnikach graficznych, nie silnikach samochodowych, żeby ktoś kuźwa tego w żadnym stopniu nie popierdzielił, moi drodzy. W sensie wziąłem, odpaliłem latarkę, w sensie z kamery z telefonu, chociaż to pewnie niewiele pomoże, ale zawsze może jakieś dodatkowe światełko. Także silniki mamy tutaj, można sobie poczytać o tych silnikach, kto jest twórcą i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to dosyć, dosyć ciekawy temat tego numeru. Control, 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 jak to się tam po angielsku mówi, Control. 6 minus ocena, biednie. <clears throat> Słyszałem, że gra ma bardzo duże problemy z utrzymaniem framerate'u FPS-ów, szczególnie na podstawowej generacji konsol i podobno jeszcze twórcy tak ładnie zamaskowali to wszystko, że przez pierwsze 2 godziny gry jest mniej więcej tak zrobione, że tego nie widać, a dopiero potem zaczynają się robić jajca, więc bardzo, bardzo nieładnie Remedy Entertainment się zachowaliście i powinniście dostać karnego kutasa w mordę, bądź zapierdalać na galerze, bądź w kamieniołomie. 6 minus to nie jest dosyć dobra ocena, jeżeli chodzi o ten tytuł. Plusy: efektowne wykorzystanie telekinezy, sympatyczny gunplay, elementy eksploracyjne, sporo dodatkowej zawartości. Na minusy: mierny scenariusz, nudny design, lokacje niewielkie, teren działań, masa felerów technicznych, czyli po prostu tak zwany wydany gniot. Psychokineza, czyli 5G z psychokinezą. Ciekawe. Wolfenstein Youngblood. Wolfenstein Youngblood. 7+. Plusów, minusów nie będę czytał. <clears throat> To może ktoś sobie tam zakupi i poczyta. Podobno gierka bardzo dobra, jeżeli chodzi o kooperację, natomiast w solóweczce to tak bym powiedział dosyć, dosyć średniawo to podobno wychodzi. Ale ja tam zazwyczaj grałem i tak solo, chociaż jestem do tyłu z Wolfensteinami, bo nie ograłem jeszcze ani dwójki, ani poprzedniego chyba dodatku i tego dodatku też nie. Astral Chain, tytuł na Switcha, slasher, Platinum Games, 8+ ocena, więc dosyć, dosyć mocna. O! The Dark Pictures Anthology Men of Medan, 8 minus ocena, dosyć spora, ale to jest duży minus tej tytułu jest taki, że gra nie posiada polskich napisów. Gra nie jest w Polish language, dlatego grę ominąłem, a miałem ją zamiar kupić, bo cena 118 zł to jest bardzo niska cena, chociaż tytuł podobno nie jest zbyt długi, ale bez polskich napisów zrezygnowałem z zakupu tej gry, niestety. Twórcy Until Dawn.
Łajba pełna zwłok, czyli mamy tutaj hardcore, jakieś pewnie statki widmo, na których coś się pewnie mogło dziać. Dalej, tu mamy bardziej lub mniej fajne tytuły. Kolekcja chyba Duma 1, 2, 3. Wreckfest, też dosyć tani tytuł, 150 zł na premierę, ocena 6+. Miałem kupować, nie kupiłem, olałem. Wszystko poszło praktycznie, cały nakład poszedł na WRC-ka. Dalej, tak mówię, mniej poważne gry. No Man's Sky Beyond to jest chyba jakiś dodatek 8+. No, No Man's Sky ogólnie przeszło dosyć spory upgrade od czasu premiery, więc w chwili obecnej warto nawet się skupić na tej grze i warto by ją kupić, jeżeli ktoś lubi eksplorację kosmosu, bo naprawdę mocno tą grę zupgrade'owali i ona teraz, powiedzmy, wygląda mniej więcej tak, jak powinna wyglądać na premierę. Także jak ktoś lubi, <clears throat> to może sobie kupić. Wolfenstein Cyberpilot, ale to jest chyba na VR-a, z tego co wiem. FIA European Truck Racing Championship 6+. Mówi się, wyścigów nigdy za wiele, prawda? Age of Wonders Planetfall, gra numeru, 8+ ocena. Nie wiem, co to jest w ogóle za tytuł. Strategia turowa. Ancestry Legacy, 7 ocena. Powoli przechodzimy, moi drodzy, do końcóweczki. Tutaj nawet nie wiem, o co chodzi. Tutaj też nie wiem, o co chodzi. Ale mamy tutaj coś związane z Silent Hillem, z Alanem Wake'em, także może być ciekawe. Retro Nimrod. Bardzo słabo. Max Payne i Demony Przyszłości, czyli cała historia prawdopodobnie Max Payne'a, <clears throat> jak to powstawało, także też myślę, że dosyć, dosyć ciekawe dla kogoś, kto lubi tą grę. Na pewno. Dalej, wszystkie trupy spod łóżka 18. To znowu jakiś motyw ho-hochów. Kino, moi drodzy. No i co? No końcóweczka, tak? Końcóweczka. Zaraz przejdziemy do takiego wstępnego oceniania tej gazetki, tego numeru akurat na wrzesień. Tak jak mówiłem, są lepsze i gorsze numery, z lepszą i gorszą zawartością. Tu nawet nie najgorzej. Parę tytułów, które mnie interesuje i które bym na pewno ograł. No i oczywiście tył. Tył jest dosyć fajny, bo tył wygląda w ten sposób. Madness Beverage, czy jak to się czyta po angielsku. I tutaj mamy taką oto zawartość. Także, moi drodzy, no ten numer nie jest najgorszy. Ten numer nie jest najgorszy. Jest kilka fajnych artykułów i gier, które mnie zainteresowały. Myślę, że wypada całkiem przyzwoicie ta gazeta standardowo. Jeżeli ktoś chce poczytać stricte, szczegółowo zawartość gazety, no to idziemy do kiosku, do sklepu, czy tam zamawiamy, kupujemy. Ja robię tylko takie materiały stricte poglądowe zawartością i oceną gazety. To jest jedyny moim zdaniem numer, jedyny wydawca jeszcze gazet, które poniekąd dobrze się specjalizują w konsolach, a ja jestem konsolowcem. Oczywiście są inne gazety stricte pod pecety, ale ja wybieram tylko tę gazetę, która daje mi na więcej artykułów z konsol i PSX Extreme od lat taką gazetą jest, chociaż teraz mieli chyba niedawno fuzję z jakimś innym wydawcą, czy tam innym twórcą gazet, nie pamiętam, to by ktoś musiał w komentarzu przypomnieć, napisać. W każdym razie tak się to prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale oraz w kolejnych live streamach. Hejo, hejo, pa, pa. Adios, moi drodzy.